Przed przejściami dla pieszych znajdującymi się w bliskim sąsiedztwie Szkoły Podstawowej nr 1 w Mrągowie pojawią się napisy Odłóż telefon i żyj. Pierwsze namalowano już przy budynkach szkoły przy ulicy Kopernika, kolejne już niedługo zobaczymy przy Bohaterów Warszawy. Napisy mają przypominać pieszym, zarówno tym młodszym, jak i starszym, o zakazie korzystania z telefonów komórkowych podczas wchodzenia i przechodzenia przez jezdnię. Akcja malowania napisów to pomysł Rady Rodziców z SP nr 1, która kolejny raz zorganizowała ciekawą inicjatywę dotyczącą bezpieczeństwa.
Ta nasza kampania składa się tak naprawdę z dwóch etapów. Pierwszym etapem są to plakaty z napisem Odłóż telefon, porozmawiaj ze mną, które to zostały w dniu wczorajszym rozwieszone w trzech naszych budynkach szkoły. Zaś drugim etapem kampanii jest wymalowanie napisu przy przejściach na pieszych, które otaczają nasze szkoły: Odłóż telefon i żyj. Wiemy, jak bardzo niebezpieczne i zarazem groźne jest zbliżanie się dzieci czy też mieszkańców do przejść dla pieszych z telefonem w ręku. Stąd pomysł na tą kampanię.
Wykonanie napisów w porozumieniu z Radą Rodziców Szkoły Podstawowej nr 1 zostało sfinansowane ze środków Urzędu Miejskiego, dodaje burmistrz Mrągowa Stanisław Bułajewski, który korzystając z okazji podziękował inicjatorom kampanii za pomysł i powiedział o aktualnych inwestycjach prowadzonych w mieście.
To oczywiście nie jest ogromna inwestycja, ale bardzo ważna dla bezpieczeństwa naszych dzieci. W tym momencie chciałem bardzo podziękować dla inicjatora Piotra Kuszpita, przewodniczącego Rady Rodziców, ale także dla całej Rady. Oczywiście w naszym mieście dzieje się dużo więcej. Prowadzimy wiele innych dużych budów, a są to m.in. budowa dróg na Zatorzu i na ulicy Żołnierskiej, instalacja kolektorów deszczowych. Szykujemy się do budowy budynku mieszkalnego czy modernizacji amfiteatru. Wczoraj podpisaliśmy umowę na budowę nowych ścieżek rowerowych na terenie miasta Mrągowo i też fantastyczna informacja, otrzymaliśmy dofinansowanie niemal 4 miliony złotych z Polskiego Ładu na zakup autobusów elektrycznych, tak byśmy mogli komfortowo docierać w różne miejsca na terenie naszego miasta.
Wracając do akcji napisów, warto powiedzieć, że od roku, zgodnie z przepisami, pieszy, który wejdzie na przejście i korzysta z telefonu, może zostać ukarany mandatem w wysokości od 50 do 100 złotych.